Witajcie kochani. Co wygryza okrągłe małe dziurki w listkach? Są przynajmniej trzy możliwości, możliwe, że jest ich więcej, bo to mogą być pchełki ziemne, mogą to być larwy błonkówek albo opuchlaki. Wygląda to w ten sposób, tak jak tutaj właśnie u nas na rukoli, ale inne rośliny są w ten sam sposób obgryzane. Zobaczcie, że są właśnie takie malutkie dziurki powygryzane i ta rukola ledwo co zdążyła wykiełkować, a już została objedzona. Najprawdopodobniej właśnie przez pchełki ziemne, bo pchełki uwielbiają kapustne, czyli to będzie rzodkiewka, kalarepka, kapusta, brokuły, kalafiory, no i właśnie rukola i rzodkiewka, ale inne rośliny też mogą paść ofiarą pchełki ziemnej, dlatego warto jest bardzo szybko działać. Uszkodzenia mogą też wyglądać w ten sposób, że albo są powygryzane dziury, takie troszeczkę większe, albo na przykład są ponadgryzane tkanki i wtedy ten liść wydaje się jakby cieńszy, tak na przykład może być na bakłażanach, albo właśnie nawet te szkodniki mogą zostawić tylko takie unerwienie liści, czyli tak zwane gołożery. I jeżeli nie zareagujemy szybko, <clears throat> zobaczcie kochani, jeśli nie zareagujemy szybko, no to wtedy roślina może być znacząco uszkodzona, a nawet może zostać unicestwiona, to zależy od tego, w jakim momencie rozwoju zaatakują ją szkodniki. Ale tak czy owak, nie chcemy szkodników na naszych pięknych roślinach, które zaczynają już rodzić ogóreczki. I zawsze obecność właśnie biedronek jako takich naturalnych drapieżników zwiastuje niestety problemy ze szkodnikami na roślinach, ale z drugiej strony też jest wskaźnikiem, że coś tutaj się dzieje. Jeżeli mówimy o pchełkach ziemnych, takich wyglądających malutkich, czarnych czy brązowawo-czarnych robaczkach, one nazywają się pchełkami ziemnymi, dlatego że właśnie potrafią skakać na rośliny, tak jak pchły. I możemy zastosować kilka naturalnych środków, czyli na przykład możemy, ponieważ one tutaj rozwijają się i mieszkają w glebie, w ściółce, to możemy zastosować taką naturalną barierę, wykładając dokładnie na przykład ziemię wokół rośliny cienką letnią agrowłókniną albo chociażby gęstym tiulem.
Możemy zastosować tablice lepowe i tablice lepowe zawsze warto jest stosować. Ja właśnie powkładam w różne miejsca tablice lepowe, ponieważ one nam powiedzą, z jakiego rodzaju szkodnikiem mamy do czynienia. Bo nie wszystkie szkodniki widać, kiedy żerują na roślinach. Niektóre z nich żerują w nocy i nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co to jest. Więc tablica lepowa powtykana na przykład tutaj w to miejsce, bo tu ewidentnie coś się dzieje na tych ogórkach, spowoduje, że będziemy mieć przynajmniej informację, a po drugie, i to jest bardzo ważna funkcja tablic lepowych, że zostanie ograniczona populacja tych szkodników, bo o to przecież chodzi, żeby było ich mniej, a one potrafią się rozmnażać naprawdę w bardzo, bardzo dużym tempie. I tutaj włożę tablice lepowe i tak właśnie jak mój mąż mówi, że tablice lepowe powinny być w grządkach od samego początku, to jest prawda i ja ten moment przespałam. Tu do tablicy lepowej może się przyczepić listek, ale to nie szkodzi. Chodzi o to, żeby pozbyć się szkodników. Możemy też zastosować opryski i najlepszy oprysk to jest oprysk z czosnku albo oprysk z piołunu. I z czosnku przygotowujemy ten oprysk tak standardowo, to znaczy 100 gramów czosnku zalewamy litrem wody, gotujemy 30 minut, potem dolewamy do 10 litrów czy do 5 litrów, żeby było mocniejsze stężenie i potem po przestygnięciu czy na drugi dzień podlewamy, opryskujemy i podlewamy glebę, bo to jest ważne, żeby i liście spryskać i podlać glebę. Natomiast jeżeli chodzi o oprysk z piołunu, to wtedy 100 gramów piołunu świeżego zalewamy litrem wody, gotujemy i odstawiamy do wystygnięcia i bez rozcieńczenia możemy stosować opryski.
Tablice lepowe wzbudzają wiele kontrowersji, ponieważ może tam się przylepić na przykład pszczoła albo ta biedronka, która szła, ale przyznam, że nie zdarzyło nam się, żeby jakieś pożyteczne.
Znaczy wiesz, zdarzyło się na pewno, że tablica lepowa przykleiła się do kota <laughs> naszego i mieliśmy trochę kłopotu, żeby tę tablicę lepową usunąć.
No tak.
Tak, to jest prawda, że może się zdarzyć, że pożyteczny owad się złapie na tablicę lepową, bzyg na przykład, no ale to zawsze musimy równoważyć korzyści z niedogodnościami i jeżeli na przykład zastosujemy tablice lepowe krótko, żeby dowiedzieć się, bo to jutro będzie już wiadomo, co jest.
Więc wtedy myślę, że takiej dużej szkody to nie wyrządzi. Możemy też posadzić na przykład wokół roślin, na których nam najbardziej zależy, rośliny odstraszające albo rośliny ofiarne, czyli rośliny pułapkowe. Odstraszające to są te, które wydzielają intensywny zapach, jak chociażby aksamitka, czy tymianek, czy mięta. To są rośliny, których wiele szkodników nie lubi, bo rzadko też zdarza się, że na nich żerują jakieś szkodniki. A rośliną ofiarną, czyli przyciągającą, może być chociażby rukola. Czyli jeżeli właśnie mamy ogórki, to wokół ogórków możemy wysiać rukolę i wtedy szkodnik wybierze to, co bardziej lubi, czyli właśnie rukolę, czy rzodkiewkę, czy kalarepkę, po to tylko, żeby wypuściła listki, żeby one żerowały. Możemy też oczywiście, i ja to robię systematycznie, możemy też stosować mączkę bazaltową, którą tutaj mam. Mączką bazaltową, no niestety to trzeba ponawiać taką aplikację po każdym deszczu. Tu mam mączkę bazaltową, tu mam ziemię okrzemkową. Mączka bazaltowa mi się kończy, więc zastosuję teraz ziemię okrzemkową. Po prostu nie po roślinie, po roślinie też można, ale głównie tutaj właśnie po ściółce, po glebie, bo mączka bazaltowa skutecznie eliminuje szkodniki, powodując, że tracą możliwości głównie oddychania. Z tego też powodu trzeba mączkę bazaltową i ziemię okrzemkową rozpylać ostrożnie, żeby nie wdychać tych drobinek. To jeżeli chodzi o pchełki ziemne. Teraz opuchlaki, a zwłaszcza ich larwy, które potrafią być bardzo szkodliwe. Opuchlaki to są chrząszcze, które dosyć trudno jest złapać, bo one właśnie żerują w nocy, ale najlepszą metodą jest wyłapywanie ich, bo dorosłe osobniki nie latają. Tyle, że właśnie trzeba by poświęcić noc, czy jakąś porę nocy na to, żeby je wyłapać z latarką, wyszukać. Ale możemy też zastosować właśnie w krótkotrwały sposób tablice lepowe, czy też zastosować opryski. I to będzie już wspomniany oprysk z piołunu, oprysk z czosnku, jak też oprysk z wrotyczu, czy ze złocienia maruny oraz jednocześnie też podlewanie, czyli w przypadku tych szkodników, których larwy żerują w glebie, bo jeżeli chodzi o opuchlaki, to osobniki dorosłe uszkadzają liście, ale osobniki niedorosłe, czyli larwy, żerują na korzeniach i mogą spowodować, że roślina słabnie, nie będzie tak plonować i nie będzie wiadomo, co z tą rośliną jest, prawda? Więc coś będzie z korzeniami, no to wtedy zawsze też te substancje, czyli wrotycz, piołun, złocień maruna i czosnek, to gotujemy i zawsze tak samo to róbmy, czyli zagotujmy odpowiednią ilość ziela, niech to wystygnie, dolewamy wody i na drugi dzień podlewamy, opryskujemy również bardzo starannie glebę. No i jeszcze to, co powoduje takie straty w liściach, czyli jeżeli chodzi jeszcze na opuchlaki, to możemy zastosować pożyteczne nicienie, tyle że ja nie mam doświadczenia w stosowaniu nicieni, to są jakieś gotowe preparaty, więc myślę, że jeżeli ktoś chce, może wypróbować lub też jak robił, to pewnie wie, że to jest skuteczne. Teraz larwy błonkówek. Błonkówki to są owady, które zrzeszają mnóstwo różnego rodzaju gatunków. Tu będziemy mieć pszczoły, będziemy też mieć osy i nie wszystkie larwy, czy larwy nie wszystkich błonkówek powodują szkody, ale niektóre tak. I tu chodzi o te larwy, które mogą wyglądem przypominać tak jakby pomniejszonego do bardzo małych rozmiarów ślimaka, a które charakteryzują się tym właśnie, że są tak bardzo oblepione śluzem i one też wygryzają właśnie takie okrągłe, małe dziurki, bo opuchlaki, o tym nie wspomniałam, one raczej i osobniki dorosłe nie wygryzają dziur, tylko takie kuliste czy półkuliste kształty mogą wygryzać na brzegach liści. Czyli jeśli chodzi o błonkówki, to owady w postaci dorosłej będą pomocnikami ogrodnika, a larwy niektórych z nich będą poważnymi szkodnikami, uszkadzając liście aż do gołożerów. I co możemy tutaj zrobić? Możemy oczywiście zastosować możemy zastosować na nie oprysk z olejkiem neem. W tym celu ja na taki spryskiwacz, to zwykle jest powiedzmy 1,5-litrowy spryskiwacz, 2-litrowy spryskiwacz, biorę wtedy 2 łyżki olejku neem, dodaję trochę mydła potasowego. Można też zastosować samo mydło potasowe, tyle że pamiętajcie o tym, jak robicie oprysk z olejku neem, który jest bardzo skutecznym opryskiem, to trzeba usunąć pozostałości tego oprysku z liści, a już na pewno nie pryskać tego podczas słońca, bo spowoduje to uszkodzenie liści. Długo zalegający olejek neem na liściach może też spowodować oparzenia, dlatego lepiej jest zawsze potem strzepnąć z liści nadmiar tego oprysku. Możemy też oczywiście te larwy zbierać, ale to jest bardzo trudne. Przez ten czas, kiedy te szkodniki tutaj grasują w ogrodzie, mówię o larwach, widziałam tylko jedną larwę, którą udało mi się skutecznie złapać i to była larwa na papryce, larwa błonkówki.
Możemy też właśnie stosować oprysk z czosnku czy z cebuli, które wydzielają zapach, ale też powodują, że dla tych szkodników smak rośliny jest zmieniony. No i oczywiście też co? Wrotycz i złocień maruna jako opryski i też skuteczne w walce z tymi szkodnikami. I jeszcze tylko powiem, jeżeli chodzi o mydło potasowe, to robimy taki oprysk 10-20 gramów, nie mililitrów, gramów mydła potasowego na litr wody, dosyć mocny oprysk, ale chodzi o mydło potasowe takie ogrodnicze, bezpieczne dla roślin, które możemy stosować właśnie do oprysków. Więc kochani, owadów jest mnóstwo, które powodują szkody w liściach i w zasadzie to człowiek idzie do ogrodu i każdego dnia można widzieć, ja przynajmniej to widzę po swoich roślinach, że te szkodniki rozprzestrzeniają się i atakują coraz to inne rośliny. Jak uda się przepędzić je z bakłażanów, no to teraz są tutaj. Bakłażany traktowałam właśnie olejkiem neem i mączką bazaltową i to Wam polecam, łączenie tych metod, to znaczy dbanie o glebę, żeby tam nie rozwijały się larwy, a to nam załatwi mączka bazaltowa albo ziemia okrzemkowa i opryski. I ja akurat stosuję oprysk z olejku neem, plus jeszcze stosowałam oprysk z wrotyczu na bakłażany, które udało się opanować, uratować, a teraz mamy ogórki, bo rukola no to standardowo jest zjadana przez pchełki.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come Stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.